Malowanie ścian i sufitów to jest pierwsza rzecz, jaką możemy zrobić, czyli <laughs> no, po prostu pomalować te ściany nowym, świeżym kolorem, może jakimś innym. Już nam się ten układ zmieni, <laughs> znaczy układ, już nam się ten widok wizualny zmieni, to co nam się wcześniej nudziło, teraz może nam się od nowa podobać, bo nowy kolor odmienia przestrzeń. Koszt, jaki tutaj musimy ponieść, to są farby, mogą być droższe, mogą być tańsze. Ja polecam generalnie Flugera w tym momencie. Tańsze wersje, jakie możemy znaleźć, to są na przykład jakiś, jakiś Beckers też daje radę, też na Allegro możemy znaleźć niedrogo, też jakiś link wkleimy w opisie może. Wałki, taśmy malarskie też są stosunkowo niedrogie, też zależy jakie taśmy, jak chcemy dobrze to zrobić, to dobrze jest się zaopatrzyć w droższe taśmy, znaczy lepsze, no ale też nie są to jakieś holendarnie wielkie koszty, około dwudziestu złotych możemy dobrego Blue Dolphina kupić, też wkleimy link w opisie. Wałki też im tańsze, tym niekoniecznie lepsze, ale z mikrofibry, z owczej wełny już będą droższe, z mikrofibry jakieś łosie biało-zielone wałki najlepiej możemy w dobrej cenie znaleźć.